W dniu pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku o godzinie osiemnastej dziesięć otrzymaliśmy zgłoszenie do pożaru traw. W akcji wzięło udział czterech strażaków oraz G L B A M R T. Po dotarciu na miejsce okazało się, że pożar, a w zasadzie trzy pożary, rozmieszczone są na odcinku dwóch kilometrów. Każdy z pożarów najprawdopodobniej był wynikiem podpalenia. W związku z trudnością z dojazdem gaszenie odbywało się tłumicami. Akcję zakończyliśmy po trzydziestu minutach.
Bliżej ładnie proszę.
Dobra, idę pod y, motorek. Anka, tutaj ci się rozpala.
Już tu zwierzę.
Chodźcie tu do mnie, z tyłu pójdziemy. Chodź tu do mnie, Basia. I klapaska koło klapaski. O, i to miejsce, miejsce. I tak idzie fajnie.
Kto zgasił światło?
Dobra, poczekamy na chwilę tu. Jak to tam?